Nagrywam to na żywca bez żadnej przygotowanej narracji. Ten kanał nie jest rozwojowy. Ten kanał jest typowo rozrywkowy. Ten serial vlogowy jest tutaj tylko dodatkiem. A drugi odcinek serialu z FIFA już jest prawie skończony. Nie będę obiecywał, kiedy to wyjdzie. Siema, nie jest to typowy vlog taki, jak się od wtorku pojawiały na moim kanale, tylko jest to bardziej taki vlog podsumowujący, czy wyciągnięcie po prostu wniosków z tego, tego dnia, jak po prostu ta moja droga od zera na szczyt właściwie wygląda. I ogólnie nagrywam to drugi raz, bo przed, przed chwilą sprawdziłem i za pierwszym razem zamiast nagrać siebie nagrałem kurde tylko lampę, która jest za telefonem, <laughs> więc super. Ale tak, pierwszy wniosek, jaki w sumie można z, z tych vlogów wyciągnąć, jest taki, to że dosłownie zawsze, kiedy próbowałem podjąć się wyzwania, aby wreszcie zmienić swoje życie, dzień, dwa udawało mi się mniej więcej zaplanować sobie czas i trzymać się go, ale od trzeciego dnia już szło wszystko w la pizdę. I dosłownie nic mi już nie wychodziło praktycznie, przez co pod koniec tygodnia, właściwie na jego końcu, nie było totalnie żadnej zmiany. I tak samo jest w, w tym przypadku, gdyż przez pierwszy dzień czy dwa udawało mi się mniej więcej y, utrzymać y, poziom zaangażowania, ale potem oczywiście wszystko się zepsuło. I to teraz te dwa dni, sobota, niedziela, nie zrobiłem chyba praktycznie nic poza może pół godziny, kiedy rzeczywiście coś porobiłem, więc po prostu jest masakra, że tak to ujmę. Drugi wniosek jest taki, że nie można polegać, lub ja nie mogę polega-, polegać na samej motywacji i powoli zaczynam czuć, że tej motywacji tak naprawdę nie ma i ona nie istnieje. Otóż dlatego, że w jednym z vlogów po-, podjąłem się te-, temat, tematu, yy, w którym tłumaczyłem, że potrafię przez godzinę oglądać, czy po prostu słuchać w tle film motywacyjny, czy fi-, filmy motywacyjne i w momencie, gdy skończę po prostu po godzinie coś robić, co musiałem zrobić, yy, niezwiązanego z moimi marzeniami, to nie montuję fi-, filmu, nie robię nic w kierunku tego, aby coś zarobić w necie z jakichś bonusów, czy po prostu z krypto, nie wiem, czegokolwiek. Nie robię po prostu nic w kierunku marzeń, tylko tak, odpalę sobie gierkę, odpalę sobie YouTube'a i sobie zacznę oglądać jakiś film. Po prostu zrobię cokolwiek, byle nie gonić marzeń. Co jest chore. Bo z jednej strony chcesz gonić marzenia i osiągać swoje codzien-, codzienne cele, ale z drugiej strony tego nie robisz. I to jest kurde smutne. No tylko tak, ten serial o mnie, jako vlogi, pokazuje, że droga na sam szczyt to nie jest ciągłe progresowanie każdego dnia. Po prostu każdy się poddaje yy, Każdy ma momenty, kiedy upada, zanim dochodzi na ten szczyt. Tak jest u każdej osoby, która rzeczywiście coś w życiu osiągnęła na świecie. I rzeczywiście jest znana z czegoś. Tak jest dokładnie z każdym. Ale najważniejsze, żeby po tym upadku się podnieść, wziąć się w garść i po prostu zapierniczać. Bo o to w tym chodzi. Żeby pomimo tych porażek <laughs> dalej wierzyć w siebie i zważając na wszystko, zapierniczać. Pamiętam, że za pierwszym razem jeszcze miałem jakieś dwa wnioski chyba, jeśli no, dobrze pamiętam. Tylko przez to, że nagrywam to na żywca bez żadnej przygotowanej narracji, <laughs> to nawet nie pamiętam, co ja wtedy powiedziałem na dobrą sprawę. Wydaje mi się, że na ten moment po prostu bym podziękował wam za, za ten tydzień. Ci, którzy są zainteresowani taki, takimi vlogami z rozwoju, to będzie miło, jeśli zostaniecie tutaj na dłużej. Chcecie, chcecie zostaniecie, nie chcecie, w pełni rozumiem, ale też jedna bardzo ważna rzecz. Ten kanał nie jest rozwojowy. Ten kanał jest typowo rozrywkowy. Możecie to zauważyć po tym, co publikowałem wcześniej. Czy filmy z C S A, czy z Minecrafta, kurde, jakieś shortsy, czy z FIFA, co obecnie y, robię serial. Ten kanał jest typowo rozrywkowy. Ten serial vlogowy jest tutaj tylko dodatkiem. I nigdy on tutaj nie będzie głównym tematem. A drugi odcinek serialu z FIFA już jest prawie skończony. Zostały mi tam dosłownie yy, do, do zrobienia momentami tekst, żeby dodać i efekty wizualne. No i jeszcze po, yy, sama końcówka. Więc za niedługo to będzie, ale nie będę obiecywał, kiedy to wyjdzie, bo po prostu po tym, kiedy zapowiadałem albo obiecywałem coś, mi to nie wychodziło, więc stwierdziłem, że już nie zapowiadać i obiecywać nie, nie będę, bo mi to po prostu nie wychodzi. Więc dziękuję wam za ten tydzień i widzimy się w następnym. I zakończę to tak jak ostatnio kończę każdy vlog. Trzymaj się, stary.